Dzisiaj nowy update i pokażę wam, co się zmieniło. Uncover a piece of history in the rotating map with the return of Original Caves! Czego się dowiedzie. Na foreście się chyba nic nie zmieniło, oprócz tego, że na razie pada, pada i pada. Tu też się nic nie zmieniło. Mówili, że powróciły stare cavesy. Mam to gdzieś, że mówili, że to na rotacyjnej mapie, ale... Dobra, tu nie ma starych cavesów na stówę. Chodźmy do shopa. Zobaczmy jeszcze, na Cloudsach się raczej nic nie zmieniło. Ale zobaczymy. Tak, wszystko jest tu jak zawsze. Okej, teraz zobaczymy shopa. Tu jest April Showers. I tutaj są no takie kosmetyki, jak widzisz. Taka szapka. Szapka. To może być fajne. No dobra. Jak widzimy, te kosmetyki zostały. Zobaczmy basementa, bo niektórzy gdzieś słyszałem, że na basemencie miało się coś zmienić, ale jak widać, nic się nie zmieniło. Zamiast tych wiosennych zdjęć wróciły tu zdjęcia jakiegoś kosmosu. Ciekawie, jak patrzę, to tutaj jest... O kuźwa, nie mogę wejść. O! Jak patrzę, to tutaj jest Rain Flashback. Bardzo ciekawe, że... Chcę to! Chcę to! I tutaj są takie parasolki, tylko mnie nie stać, ja już mam swoją. Chociaż wolałbym też, szczerze. No i tutaj powróciły takie, no, kaloszki. Tutaj te pierścienie takie powróciły jakby. Dobra, a teraz coś, na co wszyscy czekali. Tak myślę. A więc lecimy w dół. Dobra. Ciekawy jestem. Tu się coś świeci. I... Ja kuźwa przepraszam, ale co to jest za gówno? Ciekawie. I to są te cavesy.